Dobra, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj akcja, wyjeżdżają te dwa ciągniki. Zaraz się dowiecie, zobaczycie, co będziemy działać, ale będzie ogólna uprawa pod ziemniaki, pierwszy przejazd. Trzeba sobie tuperka przezbroić elegancko. Jeszcze przegląd pod maską, co tam się dzieje. Nie, pogórne ucho. Jeszcze sobie zobaczymy w dużym. Od razu oliwę. Jak tam wygląda. Bo on będzie dzisiaj z agregatem jechał. A Perek jedzie do misji specjalnej. Przy górnej granicy jest dobrze. Zagada? Zagada. Gada, zagada. Dobra, moi drodzy, a więc jedziemy. Uzbrajamy się w pompę. Wczoraj sobie zrobiliśmy takie oburtowanie do zawieszki. Uzbroimy się w pompę i jedziemy się napełniać, bo będziemy pryskać przed uprawą. No kurde, to masz wszystko tutaj, tak, tak. Czekaj, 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 nie podnoś, zaraz ja podniosę.
Trzeba skręcić łącznik będzie.
No wiem właśnie, tylko zobacz, gdzie jest. Tak właśnie, moi drodzy, wygląda nasza super ekstra nowa zawieszka. Wczoraj pakę żeśmy dorabiali z burtą otwieraną z tyłu. Także jedziemy po sprzęt. Dobra, moi drodzy, wsiadamy do tej bestii. Zobaczymy, jak zagada po zimie. Jedno, co wam powiem, zagadać zagada. Aczkolwiek może to być jednakowoż nieciekawe, bo prawdopodobnie zaraz po zagadaniu zgaśnie. No tak jak mówiłem właśnie. Oj, coś duży. Ciężko z tym odpaleniem. Paliwo mu się by cofnęło.
Nie, musiał złapać, bo ta pompa paliwa jest taka nietutejsza i stąd ma te problemy właśnie. Jak jest bardzo zimno, paliwo uderza tam w taki pierdzielnik w pompie i dlatego on tak ma ciężko załapać i go po prostu dawka przychodzi i mu zaraz zabiera dawkę. No i moi drodzy, maszyna zapięta. Właśnie leci do góry agregacik. Piękna pogoda, powiem wam, że nie wiem jak to robię, ale odkąd nagrywam na YouTube, za każdym razem jak jedziemy uprawiać pod ziemniaki, ten pierwszy raz jest elegancka pogoda. Także zostańcie z nami, bo będzie się działo. Za chwilę byczek na polu. No i moi drodzy, tak o, równamy wujkowi poprzeczniaki. Niech ma porobione, niech nie marudzi, że go później plecy bolą. Także zjedziemy mu te poprzeczniaczki i będzie elegancko. Czekajcie, ja sobie tutaj ładnie się ustawię do wyjazdu. No super nagrania. Uwielbiacie takie? Ja też lubię wam takie robić. Albo jak kierownica, rękę na kierownicę i kamera lata z tym, co nie? Z kierownicą. Dobra, moi drodzy, ja się tutaj ustawię i zaraz jeszcze sobie wyjdziemy, jak trochę uprawię i porozmawiamy. O, pokażemy ciągnik, porozmawiamy. Zaraz wszystkiego się dowiecie. Przestań chce mnie nadzieć na tą lancę, nie ma bata. Zatrzymał się capkiem. A nie, dobra. Złożony. A, idzie capuś, ale czwórką, bo piątką jest tak miękko, żeby się mógł nie pociągnąć. Nie, dobra.
Co za pret jest do gona. Widziałeś to?
Kurde, patrz, no nie.
Ja pierdolę.
Leżał jak ten, jak patyk.
Słuchaj, za chwilę jedziemy tutaj tyłem wyjedziemy, nie?
No.
Tyłem, bo tu błota nawieziemy za...
Ale to jedź tutaj na tym łączeniu, to ja przejadę po tym samym, nie?
No i to ty se przelecisz później. Dobra, idź, jeździ, ja se tu poradzę.
Taka pułapka, kurde, na nas. No i lecimy, moi drodzy, lecimy.
No i dobra, moi drodzy, pouprawiane. Także teraz jak <clears throat> nie zajmujemy się pracą w polu, trzeba troszkę podziałać. Co robię? Czyszczę sobie układ dolotowy. Mamy tutaj takiego harpagana, tak to właśnie wygląda. Strach tego dotykać, bo wszystko z sadzy już był moczony, ale idziemy zaraz uciąć jakieś tam bańki i wsadzić go jeszcze, niech się moczy, bo jest tam pełno sadzy w środku. I co? I trzeba to wyczyścić po to, żeby autko mogło sobie lepiej oddychać. Tutaj już rozgardiasz, ten element czyściłem, dlatego tu jest tak opancerzone. Wszystko sobie przykrywam, od razu przy okazji układ cały wtryskowy wyciągnięty. Wtryski, jak widzicie, o, jakbyście mogli zobaczyć, też się tutaj moczą, <clears throat> żeby końcówki się trochę też wyczyściły. Tutaj mamy zakupione takie coś, takiego tytana i będziemy w tym moczyć cały ten kolektor, bo całą resztę mam już prawie wyczyszczoną. Jeszcze tylko muszę się do głowic tutaj dobrać, żeby wyczyścić te doloty wszystkie z jednej, jak i z drugiej strony. I co? Będziemy działać.